Dobra muza niesie się sama wręcz. Ciekawe, kiedy tylko na to wpadną, że prawda autorytetem jest, a nie autorytet prawdą. O nie. Prędzej muzyka przestanie grać, niż zamiast mnie zechcesz posadzić krzak. A ja już tyle lat, jak z wiatrakami walczę, a jak nie jestem sam, za mną cała zgraja. Ale to wielu nie dociera nadal, że to ona nas uspokaja. Tak właśnie działa gruby lolo, czyli ruszaj do bitu w mig. Tak właśnie działa gruby lolo, czyli ruszaj do bitu dziś. To straszna kara, ciągle obczajać, nie stać się zaraz kolegą Escobara. To prawda stara, chcecie nas złamać, zapraszamy na marsz.
Platformie przyjęte oczywiście milczeniem wezwanie do legalizacji miękkich narkotyków. Od razu się wyspowiadam w tym zakresie Państwa. Miałem na myśli głównie Jarosława Kaczyńskiego i Przemysława Gosiewskiego oraz kolegę Antoniego Macierewicza, bo gdyby oni sobie raz dziennie zapalili skręta, na pewno Polska byłaby bardziej przyjemna niż wtedy, kiedy oni zupełnie na trzeźwo komentują rzeczywistość w naszym kraju. Ale na poważnie, to, to Państwo doskonale wiecie, pewnie w Koszalinie niestety też tak jest, że w każdej dyskotece, w każdym pubie można dostać miękkie narkotyki. No i teraz jesteśmy w sytuacji takiej, w której często w Polsce jesteśmy, tak? Setki tysięcy młodych ludzi, nie tylko młodych, używają miękkich narkotyków w Polsce, co jest niezgodne z prawem. I co mamy ich wsadzić? Mamy wsadzić pół miliona młodych ludzi, proponujecie Państwo wsadzić pół miliona ludzi do więzienia. No gdybyśmy szanowali własne prawo, które ustanowiliśmy, to musielibyśmy setki tysięcy ludzi dzisiaj zamknąć w więzieniu. Więc taki pomysł, że wprowadzamy przepis karny, tak, penalizujący jakieś zachowania społeczne i w związku z tym mamy czyste sumienia, bo myśmy się tu konserwatywnie zachowali, tak, bo żeśmy spenalizowali jakieś zachowanie społeczne, którego nie akceptuje nasz światopogląd. To jest droga donikąd. Bo tak naprawdę problem nie polega na tym, czy mamy takie czy nie inne zapisy, tylko czy albo jesteśmy w stanie egzekwować to prawo, no to wsadźmy te pół miliona ludzi do więzienia, być może wsadzimy sto tysięcy i nie przestaną palić, prawda? Ale to jest jedna droga działania. Ja jestem temu przeciwny, bo nie dlatego ludzie palą albo piją alkohol, albo palą narkotyki, że jest alkohol dostępny lub niedostępny, bo jak Państwo wiecie doskonale, w czasach prohibicji konsumpcja alkoholu w Stanach Zjednoczonych była jedną z większych konsumpcji.